To znaczy, no granicy nie ma. Jak widać, granicy nie ma, skoro sobie za każdym razem obiecuję, że już więcej nie. A to się mimo wszystko zdarza. Liczba samochodów sięgnęła czternaście sztuk. Tak ja bym to nazwał już pomału obsesją, bardziej niż hobby, tak, jakimś tam problemem mentalnym, natomiast no w ten sposób to wyewoluowało, tak.
Down in the mouth and having trouble remembering.
Zakupiłem go w roku dwa tysiące dziesiątym. Pojawił się na, w portalu ogłoszeniowym francuskim. Tak patrzyłem, nikt go nie brał. Cena za niego była, jeśli dobrze pamiętam, pięćset euro. Był opisany jako uszkodzony, uszkodzoną uszczelką pod głowicą, z pękniętymi lampami, z brakiem kontroli technicznej. Czyli generalnie kupowałem złom. Przez telefon została zbita cena bez oględzin samochodu do trzystu euro. Po czym wziąłem, zapiąłem lawetę swoją, którą mam do wożenia Fiatów. Pojechałem, kupiłem, przywiozłem. On miał na liczniku czternaście tysięcy sześćset kilometrów. Po takich wnikliwych oględzinach ten przebieg jest jak najbardziej, był jak najbardziej realny. Samochód był w kiepskim stanie, trzeba było go zrobić od zera, bo zardzewiał tu, zardzewiał tam. Ktoś jeździł nim nieumiejętnie, był w środku brudny. Ten samochód przeszedł taki całkowity, generalny remont, został rozłożony, cały ten samochód naprawiony, poskładany na nowo. Między dwa tysiące dziesiątym a dwa tysiące dwunastym rokiem trwały prace nad nim.
Hold my heart out loud and turn it up until your earrings bleed.
Ten samochód został sprzedany jako nowy w salonie Chardonneta, który był importerem na Francję. Ten samochód został wyprodukowany naturalnie w Polsce, natomiast wyposażeniem się troszeczkę różni. Różni się stacyjką, spoilerem, który ma tutaj z przodu, taką dokładkę od spodu. Montana. Dlaczego Montana? Montana to nazwa handlowa. Był koniec produkcji, zdaje się, że rok osiemdziesiąty siódmy, jeśli się nie mylę, aczkolwiek zastrzegam sobie prawo do tego, że Czy tak mogę się czasem pomylić? Ta sprzedaż upadała. Specjaliści od marketingu potrzebowali coś wymyślić. Ktoś wpadł na cudowny pomysł, by nazwać wersję kombi Montana, natomiast wersję pick-up Arizona. Nie przetrwało ich wiele. Ja osobiście w życiu widziałem na własne oczy trzy sztuki tej wersji sto dwadzieścia pięć P Break Montana, gdzie Break nazywa się wersję kombi. Przez te cztery lata przejechałem nim ponad trzydzieści tysięcy kilometrów. Jest samochodem do podróży, dlatego że raz, jest jednym z najlepiej zrobionych Fiatów, które w tej chwili posiadam, a dwa, że jest to wersja kombi. W dwa tysiące trzynastym roku pojechaliśmy rodziną trasę na Nordkap. Wtedy trasa zajęła nam dwadzieścia trzy dni i w sumie przejechaliśmy osiem tysięcy czterysta jedenaście i pół kilometra. Będę na całe życie będę pamiętał, był to no jakiś tam swego rodzaju dla mnie wyczyn. W rodzinie generalnie Fiat był od, odkąd miałem lat szesnaście, zdaje się. Był to samochód, na którym uczyłem się jeździć. Jak zrobiłem prawo jazdy, no to jeździłem nim na co dzień, dojeżdżałem nim do szkoły, jeździłem gdzieś po Polsce. Więc nie traktowałem go w żaden sposób e, absolutnie sentymentalny, tylko jako zwykły, najzwyklejszy samochód. W ciągu kilku lat został, został sprzedany, bo nie nadawał się nawet do remontu. I historia z dużymi Fiatami się wtedy skończyła do roku dwa tysiące trzeciego, kiedy po prostu siedziałem przed internetem i coś nagle odpaliło. A ty, a może by tak sobie kupić dużego Fiata i jeździć dużym Fiatem. No i tak jak pomyślałem, tak zrobiłem. I w ten sposób się zaczęło. Gdzieś tam nadarzyła się okazja, kupiłem drugi, obiecując sobie, że już więcej nie będę kupował. No i tak to trwa do dzisiaj i urosło do rangi czternastu samochodów.
It took me a while.
To był jakiś moment, jakiś impuls, coś kliknęło, coś zaskoczyło. W głowie śmieję się, że to jest wręcz problem jakiś tam mentalny. Nie jest to dla mnie zdroworozsądkowe w żaden sposób. Skąd takie nagłe zainteresowanie samochodem o tak niskiej jakości, o tak brzydkiej w cudzysłowie, ponieważ dla mnie on jest piękny. Bryle, taki kwadratowy kanciak po prostu o współczynniku oporu powietrza najwyższym dostępnym na rynku, przy marnych osiągach, sporym apetycie na paliwo i tak dalej, więc nie ma w tym samochodzie tak naprawdę żadnych takich walorów użytkowych, a jednak wszystkie jego wady i wady tego samochodu są dla mnie mniej istotne niż to, niż chęć ich posiadania, właśnie radość skorzystania z nich.
In the back of the car, Mouth and a chaperone.
Pierwszy duży Fiat, jakiego kupiłem od kolegi Dejty, na ten czas prezesa klubów The Fiat and the Furious, był to czarny duży Fiat z dziewięćdziesiątego roku, przelakierowany oczywiście na czarny. I był charakterystyczny o tyle, że był troszeczkę obniżony, biały skorpion Abartha na masce. Miał przyciemniane tylne szyby, mimo że był to jednak tuning, to, to był to tuning ze smakiem. Nie, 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 nie mam go, nie mam go, pozbyłem się go, za-, też go zajechałem, tak?
Yeah. Time to take out the trash, you know it's easy.
Będę musiał się wspomagać palcami, żeby wiedzieć, czy wymieniłem wszystkie. W tej chwili mam czternaście, czyli nie zaczynamy od czarnego, którego w tej chwili nie posiadam. Po czarnym Fiacie zakupiłem żółtego Fiata rajdowego, stylizowany na rajdówkę, tak? To oprócz tak naprawdę la-, naklejek to nie było w nim nic rajdowego. Przerobiłem go należycie w kierunku rajdowym, utwardziłem zawieszenie, wymieniłem silnik na mocniejszy. Kolejnym samochodem był Fiat Pickup, również po tuningu, srebrny metalik, czy tam srebrna perła, już nie pamiętam, oczywiście obniżony do granic możliwości, z również silnikiem jeden osiem na dwóch wałkach rozrządu. Kolejny samochód to M R siedemdziesiąt pięć, wyprodukowany w, z początkiem siedemdziesiątego szóstego roku. Doszliśmy do numeru trzy, tak? Do, no, numerem cztery będzie drugi pick-up, e, tylko tyle, że krótki. Kupiłem Fiata Kombi Montanę, przy którym teraz stoimy. Zakupiłem przejściówkę z siedemdziesiątego piątego roku, przejściówkę z siedemdziesiątego czwartego roku w Czechach, kombi z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, jednego Fiata z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, posiadam jednego Fiata z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. To doszliśmy do dziesięciu. Gdzie dalej? Jest, mam kombi wyprodukowane na przełomie lat siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt osiem, zakupiony we Francji. Dwunasty Fiat jest Fiatem angielskim. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rocznik w sedanie, naturalnie z kierownicą po prawej stronie. Trzynasty Fiat. No dobra, to dokręcimy później, no jak sobie przypomnę.
It seems harder every time you try to think about it. Time to take out the trash, you know it's easy.
Wynajmuję dwie stodoły, w których, w których przechowuję między innymi samochody. A oprócz tego, ponieważ wiecznie jakiś samochód jest w trakcie remontu, no to siłą rzeczy te samochody również mają miejsce garażowania w-, tam, gdzie są remontowane. Na terenie całej Polski, można powiedzieć, w różnych rejonach się to odbywa, głównie w Warszawie i okolicy, natomiast mam też człowieka, który, który wykonuje remont jednego z moich samochodów w Krakowie, inny w Bielsku Białej.
It seems harder every time you try to think about it.
Officer, I've gotta tell you a secret.
Jest i kolejny, i kolejny ten samochód. Limity przekroczyłem. Niemniej jednak jakiś tam cel sobie ustawiłem. Chciałbym mieć kolekcję dużych Fiatów, uzupełnioną o różne modele karoserii z różnych lat produkcji, tak? W tej chwili na dobrą sprawę, no wiadomo, pomijając rzadkie okazy jak jamniki na przykład. Według mnie do uzupełnienia mojej kolekcji brakuje mi tylko dwóch samochodów. Fiata sto dwadzieścia pięć P Pickup oraz kombi z kierownicą po prawej stronie. Ja tą swoją kolekcję widzę tak, że ja chcę je wszystkie wyremontować. Chciałbym, żeby wszystkie były na tip-top cukiereczek wyremontowane, ale nie po to, żeby stały w garażu i żeby za szybką były i żeby się na nie patrzeć, tylko po to, żeby z nich korzystać. Właśnie wsadzić rodzinę do samochodu i pojechać.
Me and my friends are gonna kill you at recess.
W dwa tysiące pierwszym roku wyjechałem z Polski. Ja wyjechałem i sam zabrałem tą cząstkę Polski ze sobą jako ja. Sam fakt, że wyjechałem, to zabrałem Polskę ze sobą w sercu. Natomiast Fiaty to oczywiście też taka część Polski, która jest tam. Można dzięki nim opowiedzieć ludziom, co produkowaliśmy. Ku mojemu zaskoczeniu często spotykam ludzi na zachodzie Europy, którzy wiedzą, co to jest, nazywając to prawidłowo polski Fiat, znaczy oni to nazywają odwrotnie, Fiat Polski, wiedzieć czemu, lub w skrócie Polski, tudzież nazywają to F S O. Jest to utrudnione ze względu na odległość od Polski, to raz. Dwa, na to, że jest to jednak no, spora logistyka, tak, że trzeba te części zdobyć, przewieźć, wysłać. Korzystam z uprzejmości wielu ludzi w Polsce, gdzie wysyłam swoje części. Nadużywam wręcz tej, tej uprzejmości ich, żeby te części swoje tam powysyłać. One tam leżą miesiącami, a później zapominam, gdzie co komu dałem. Tych części jest multum. Się stało, to byłoby to pierwsze, zarazem jedyne i ostatnie muzeum e, Fiata sto dwadzieścia pięć P w Luksemburgu. Wiesz co, no myślałem o tym, myślałem, ale nie ma sensu. Dla mnie muzeum to jest instytucja, która potrzebuje publiki. Boję się, że w Luksemburgu jakbym takie muzeum otworzył, to olbrzymim nakładem pracy dla bardzo marnych rezultatów, czyli miałbym gości raz na miesiąc i byliby to goście z Polski. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Takie muzeum to jest udostępnianie tej mojej kolekcji innym, a ja te samochody mam dla siebie, a nie dla innych. No, no słaby w tym jestem, żeby dzielić się tą swoją pasją, tymi swoimi samochodami z innymi. Naturalnie nie mam z tym takiego problemu, żeby komuś samochód pokazać. Natomiast nie jest to dla mnie istotą tego mojego hobby, tak?
Mhm.
Robię to naprawdę dla siebie. Wiem, że brzmi to egoistycznie, ale tak jest.
Yeah, yeah.
Time to take out the trash, you know it's easy, but it seems
Moją życiową pasją nie tylko jest polski Fiat sto dwadzieścia pięć P, ale są również tą pasją podróże. Wsiadając w dużego Fiata, wsadzając w nią swoją rodzinę, jadąc gdzieś daleko, robię wszystko to, co kocham w życiu najbardziej i mam to wszystko w jednym miejscu, co powoduje u mnie pełnię szczęścia. To moja rodzina na to przystaje, tak? W jakiś sposób tam ich tym zaraziłem, zaszczepiłem. Cieszę się, bardzo szczęśliwy wręcz jestem, że oni są w stanie znaleźć w tym coś, co również daje im satysfakcję, tak? Że im się też to podoba, że osiągają cel, że mamy jakieś wyzwanie, że jedziemy gdzieś daleko, że robimy to starym samochodem, e, który jest mało komfortowy. No oni to wszystko znoszą, robią to no, wręcz na medal. Tak? Rozmawiając ostatnio z żoną, rozmawialiśmy o tym, no, co by było, gdyby coś mi się niedobrego przytrafiło. To bardzo miło mnie żona zaskoczyła, bo powiedziała, że ona tak najprawdopodobniej to przynajmniej jednego Fiata by sobie zostawiła.
Every time you try to think about it, time to take out the trash. You know it's easy, but it seems harder every
Fajnie by było. <laughs> Fajnie by było, aczkolwiek zdaję sobie sprawę z tego, że nawet jeżeli, jeżeli sprawdza się powiedzenie, że niedaleko pada jabłko od jabłoni, to jednak każdy z nas jest inny. Jeżeli chłopcy nie przejmą tej kolekcji kiedyś tam po mnie, to nie będę miał im tego za złe. W życiu najważniejsze jest to, żeby realizować samego siebie i robić to, co się chce w życiu robić. I ostatnim Fiatem, w którego wszedłem w posiadanie, no niestety tutaj smutna historia z tym związana jest również M R siedemdziesiąt pięć, wyprodukowany w siedemdziesiątym szóstym roku. Samochód, który jest własnością mojego przyjaciela Piotra Wiewióry, który z końcem zeszłego roku zginął tragicznie w wypadku samochodowym i decyzją jego rodziny wszedłem w jego posiadanie, zawiozłem go do domu i będę się nim opiekował i dbał o to, żeby ten samochód jak najdłużej między nami był. Tak. E, czy samochód Piotrka będzie poza kolejnością? No w jakiś sposób na pewno tak. Nie? Jest to specjalny samochód, więc, więc myślę, że to jest kwestia roku, no maksymalnie dwóch, jak, e, może, a może nawet kilku miesięcy, nie umiem powiedzieć w tej chwili e, się określić, bo przyjdzie moment i, i to się stanie i wtedy ten samochód pojedzie we właściwe ręce, do właściwego człowieka, który się zajmie nim od A do Z i poskłada go na nowo. Zrobi to tak, zgodnie ze sztuką, żeby ten samochód mógł przetrwać i być między nami jak najdłużej. No, Piotrek przede wszystkim E, z- zwolennikiem oryginału, to wszyscy wiemy doskonale był. E, do tego stopnia, że ten samochód stoi na rekordach, w oponach rekord, już nie wiem, z któregoś tam roku, trylion lat temu były wyprodukowane. Chciałbym go trzymać w takim setupie, jakim jest, ponieważ właśnie tak go chciał, takim go widział Piotrek, takim go stworzył, więc niech on takim zostanie. Więc i owszem, jeżeli przyjdzie taki czas, że będzie zlot, Piotrek bardzo by chciał zawsze, chciał nim jeździć, tylko wszystko mu stawało na przeszkodzie, tak? Jeszcze nie był wykończony, a to jeszcze dzień przed zlotem mu instalacja elektryczna nawaliła i takie różne sytuacje się zdarzały, ale chciał, chciał nim jeździć, więc będę nim jeździł na zloty za niego.